Hejka, witam Cię w tym przedwakacyjnym czasie. Ja jestem purePia i zapraszam do oglądania drugiego odcinka z Domu Samotnych Matek. Daję Ci słowo, że będzie się działo. No siemka, siemka jeszcze raz, a więc mamy tu naszego Dawida i mamy naszą Dulę, którzy właśnie jedzą śniadanie i słuchajcie, pokażę Wam coś drastycznego. Tu, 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 tu. To jest Alex i pewnie się zastanawiasz, co tutaj robi Alex z takim dużym brzuchem. Ucieka. Okej, dodaliśmy Alex do rodziny i każemy jej właśnie wrócić do swojego pokoju i już Wam wszystko wyjaśniam. Ale muszę zacząć od tego, że czytałam wszystkie komentarze, słuchajcie. W tych komentarzach prosiliście mnie, żebym dodała każdej simce do pokoju kosz na śmieci! Ten taki najlepszy kosz, który neutralizuje śmieci, a więc każda simka masz ten kosz na śmieci dodany. I uwaga, uwaga, zlew. No i najważniejsza sprawa, która doprowadziła do ucieczki naszej Alex, a mianowicie, słuchajcie, dodałam drzwi i umieściłam opcję, że może mogą tylko wchodzić domownicy. I słuchajcie, to jest właśnie problem tego, że Alex nam uciekła, ponieważ ja niektórym osobom odpisywałam w komentarzach, jak to działa. Nieraz jak macie takie drzwi dodane, no to wtedy, słuchajcie, Simsy się tak jakby bugują. Jeżeli nie są w naszej rodzinie, wracają na swoje parcele. Kiedy wychodzicie na przykład do menu głównego lub po prostu opuszczacie tak jakby zapis tej naszej rodziny. Ale bardzo fajne jest to, że Dawid może dzięki temu sprzątać. Dobra, i przy okazji, jak już mamy Alex w rodzinie, to przyjmiemy łóżko. O, już ma przyjęte na własność, super. A, i pewnie się zastanawiacie, o co chodzi tutaj, dziecko odeszło. A mianowicie stała się jakaś porąbana akcja, że po prostu wyszłam z gry, Alex jakimś sposobem znalazła się na ulicy i ma już to tak jakby dodane, jakby ona w ogóle urodziła i te dzieci straciła. Nie wiem, jak to się stało, nie mam pojęcia, to jest dla mnie naprawdę bardzo duża zagadka, ale wracając do dziewczyn, słuchajcie, mamy naszą Katerinę, która będzie rodzić następna po Alex. Mamy też naszą Judith, która traci tak jakby gwiazdki popularności przez to, że jest tu zamknięta. No i przykro mi to stwierdzić, ale słuchajcie, Judith jest alkoholiczką, tak cały czas pije drniacze i nic więcej nie robi. Mamy naszą Candy. Candy cały czas prowadzi strajk głodowy. Słuchajcie, myślałam, że ona po prostu zjadła tą ostatnią zupę z małży, ale już ją pozbierał Dawid, ale ona ją po prostu wyniosła na dwór i chyba ją schowała, żeby nie było widać. No i mam naszą Milę. Mila najlepiej sobie tutaj radzi, słuchajcie, biega sobie na bieżni, je, gra sobie na komputerze, normalnie wszystko super. Ach, no i dodałam im jeszcze ekspres do kawy, bo kilka osób mnie o to prosiło, jak macie jakieś prośby albo chcielibyście, żebym może dodała coś im więcej, jak macie jakieś fajne pomysły, piszcie w komentarzu, tak czy siak zostawcie komentarz.
Chętnie, słuchajcie, wysłucham wszystkich waszych apelów. Okej, i teraz wyrzucimy Alex z naszej rodziny. Jak już jej nie mamy w rodzinie, no to teraz zablokujemy drzwi dla wszystkich z wyjątkiem domowników. Tym sposobem Alex nie powinna nam stąd wyjść. Okej, a więc Dawid i Lula sobie sprzątają i ogarniają dom samotnych matek. A my? Co my robimy? Czekamy na pierwszy poród, słuchajcie. Jako pierwsza powinna urodzić nasza Alex, ale nie wiem... O, nie! Chyba ona rodzi! Słuchajcie, zdecydowanie Katerina zaczęła rodzić. Czy wy to widzicie? Chyba dzięki tej kawie. Okej, chwila wyjaśnienia. Słuchaj mnie uważnie. Sim nie urodzi dziecka na nie swojej parceli. Nie ma w ogóle takiej opcji. On tak jakby nie wyszukuje tej kołyski. Więc to, co musimy zrobić, to dodać naszą Katerinę, słuchajcie, do rodziny. I kiedy mamy już ją w rodzinie, wtedy musimy, słuchajcie, zaznaczyć na kołyskę i kazać jej urodzić dziecko. I tutaj wcale nie będziemy mieli tego dziecka w rodzinie, jeśli o to się na przykład teraz martwisz. Wystarczy, że dosyć szybko wyrzucimy ją z rodziny, kiedy zacznie rodzić i za chwilę to pokażę. Okej, i kiedy pojawia się to powiadomienie, że Katarina rodzi, robimy, słuchajcie, shiftusiem, usuń z rodziny i ona teraz sobie normalnie urodzi, tylko musimy jeszcze raz odblokować i zablokować drzwi dla wszystkich z wyjątkiem domowników, żeby nie było tutaj, słuchajcie, przypału. Dobra, niech, słuchajcie, nasza Katarina rodzi. Czy się cieszysz? Mamy pierwsze dziecko! Pierwsze dziecko w naszym domu samotnych matek. Która jest zdziwiona jestem, że to nie Alex pierwsza urodziła, no ale słuchajcie, Alex uciekła nam. Nie wiem, co ona tam robiła w domu. O, Dawid też się ucieszył. O, jest, słuchajcie!
Oh, Lampima.
So sweet! To przywitał się nawet z nim. Mamy pierwsze dziecko. Słuchajcie, nasz pierwszy bąbelek. Dajcie mi znać w ogóle w komentarzach, czy próbowaliście grać Domem Samotnych Matek, czy ten pomysł Wam się w ogóle spodobał, bo jestem ciekawa, jak Wam się potoczyły scenariusze, a tymczasem, słuchajcie, oczekujemy na poród naszej Alex, bo to chyba teraz będzie jej kolej, prawda? Tak, tak, zdecydowanie to jest poród. Słuchajcie, mamy drugiego bąbelka, który się urodzi w naszym domu samotnych matek. Alex, przyj! Przyj! Dobra, poobserwujemy, jak Alex rodzi. O, urodziło się płaczące, to chyba zdrowe, nie? <laughs> Super, słuchajcie, mamy kolejnego bąbelka. Monika jest bardzo głodna, to dziecko zostanie zabrane, jeżeli zaraz... Jakaś Dorota? Co? To chyba to jest ta Dorota, co? Ale jaka Monika? Ja nie wiem, o co chodzi. Jaka Monika? Ej, co to za Ej, co? Skąd te dzieci się tu wzięły? Skąd te dzieci się tu wzięły? Kogo to są dzieci? Ej, to są chyba dzieci Alex. Ja nie miałam pojęcia.
Czekajcie, zaraz je tu weźmiemy. Alex powinna mieć jedno dziecko, a nie trojaczki. I dobra, musisz Dula szybko pomóc, bo te dzieci są głodne i bardzo zaniedbane. Jeszcze zaraz nam zabiorą. Zaraz zobaczymy na nazwisko tych dzieci. Dobra, słuchajcie, Dawid i Dula ogarniają sprawy, ale zaraz zobaczę tutaj na kontakty, jak to wygląda. To jest Dorota Moyer, czyli to jest dziecko Alex. Lecimy dalej. Tylko Dorotę znasz? Dobra, i to Monika i Paweł Moyer. Czyli słuchajcie, Alex miała trojaczki tak naprawdę, ale jakoś dziwnym sposobem one się znalazły gdzieś tam za sałatą. Zdjęcia. Patrzcie, Mila sobie sama posprzątała. O, Mila, jesteś taka cudowna. Sama sobie myje naczynka nawet. O to chodziło, po to jest ten zlew. Jest, czuję się spełniona. O, słuchajcie! Kawa zdecydowanie chyba szybsza porody, bo teraz rodzi nam Judith. Słuchajcie, Judith rodzi, cieszę się bardzo. O, dziecko zaczyna płakać, czyli miałam rację, dziecko jest głodne, zaraz je nakarmimy. Bo Katerina chyba się do tego nie kwapi. Judith, już cię biorę, już zaraz będziesz rodziła, kochana. Słuchajcie, bierzemy Judith do rodziny. O Jezu, ale ona jest koszmarnie zaniedbana. Słuchajcie, nie skorzysta, niech wtedy urodzi dziecko. Nakarmić je trzeba, Katerina, słuchaj nas. My wszyscy ci mówimy, nakarm je, nakarm je. Przekaz myślowy. Nie wiem, dlaczego te simki nie potrafią się opiekować swoimi dziećmi. Judith, dajesz przyj! Dobra, mamy dwójkę. Trójkę! Nie, znowu trojaczki! Dlaczego? Tych dzieci będzie za dużo. Ej, Judith miała mieć bliźniaków. Jestem przekonana o tym. Czemu się rodzi więcej dzieci? O matko. Dawid, wiesz, co cię teraz czeka? Trzeba będzie je wszystkie nakarmić. Bo ona tego nie zrobi. Boże, słuchajcie, w końcu jest sytuacja opanowana. Uwierzcie mi, że w kit trudno opiekować się tymi wszystkimi dziećmi. Oni co chwilę coś chcą. Na dodatek mam problem z opiekunkami, ponieważ jak wzywam opiekunkę do któregoś z tych dzieci, to po prostu ta opiekunka nie może wejść do środka, pomimo tego, że udostępniam, słuchajcie, te drzwi dla służby i to w ogóle nie pomaga. Więc po prostu, słuchajcie, teraz spróbuję zatrudnić tak jakby lokaja, żeby on tutaj ogarniał te rzeczy, bo zobaczcie, te dzieci co chwilę coś ode mnie chcą. Jak nie jedno, to drugie. Ja sama po prostu nie ogarniam już tego. Zatrudnimy sobie lokaja. I jeszcze na dodatek Candy właśnie rodzi. To jest po prostu tragedia. Candy już się tobą zajmuje. Candy rodzi. Słyszycie ten płacz dzieci w tle. To jest po prostu masakra.
Oni już nie ogarniają tego. O, jest, dobra, jest ten ziomek, który tutaj będzie u nas. O, w ogóle jak tam Candy urodziła... O nie, widzę, że urodziła tutaj dziecko. Ma dwójkę dzieci, no dobra. O, słuchajcie, jest! To była najlepsza decyzja ever, on nam pomaga. On nam po prostu pomaga zajmować się dziećmi. Czemu one tak ryczą? Nie wiecie co, wkurzyłam się. Zabieram im laptopa, nara, nie ma laptopa. Nie ma laptopa, nie ma telewizora, macie się opiekować dziećmi. Nie ma, słuchajcie, kawki. Nie ma. Po prostu nie potrafią się zajmować dziećmi, nic przy nich nie robią, te dzieci bez przerwy płaczą, one mają na to wyjebongo, więc będą teraz zmuszone opiekować się tymi dziećmi. I tyle. Ej, słuchajcie, co się stało? Ej, wiecie, co się stało? Zabrali nam dzieci. Nie wiem nawet kiedy. Kiedy to się stało? Ej, słuchajcie, zupełnie bez ostrzeżenia zabrali nam dzieci. Zniknęły dzieci Alex. Nie ma dziecka Kateriny. Zostały tylko dzieci Judith i trojaczki Candy. Jak to się stało? Ej, nie mam pojęcia, kiedy w ogóle to się wydarzyło. Nie dostaliśmy żadnego komunikatu o tym, że nam zabierają te dzieci. Jestem w totalnym szoku. Nie wiem, co mam powiedzieć. Słuchajcie, Mila jeszcze nie rodzi. Candy ma trojaczki, które co chwilę płaczą. Judith ma trojaczki, które nie są do ogarnięcia. Naszej Katerynie zabrali dziecko i Alex tak samo zabrali Alex trojaczki, nawet nie wiem kiedy. Słuchajcie, nie dostaliśmy kompletnie żadnego powiadomienia na karcie, żeby mieli nam zabrać to dzieci. Tylko było ostrzeżenie, że jest głodny 7 minut temu, ale nie było, że... A zresztą one były cały czas karmione. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się stało. Nawet nie wiem, kiedy nam je zabrali, więc prawdopodobnie, słuchajcie, Alex oszalała. W następnym odcinku dorośniemy nasze wszystkie dzieci, żeby były małymi dziećmi i zrobimy tutaj przemeblowanie. Mila urodzi swoje dzieci i zrobimy jeszcze raz, słuchajcie, ciążę Alex i Katerynie. No innego wyjścia po prostu nie ma. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jest trochę zakręcony. Nie wiedziałam, że to będzie aż takie wyzwanie. Dzięki bardzo za oglądanie. Powiem Wam, że jestem totalnie rozczarowana postawą tych matek naszych samotnych, które kompletnie mają wyrąbane na te dzieci i to, że zabrałam im telewizory i zabrałam im, słuchajcie, inne atrakcje kompletnie nie pomagają przy tym, żeby tymi dziećmi się zajmować. Oni po prostu sobie zawsze znajdą jakieś inne zajęcie. Nawet ciekawsze od opiekowania się dziećmi są książki, czytanie książek. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie mi w komentarzu, czy próbowaliście założyć swój dom samotnych matek i widzimy się już w następnym tygodniu w kolejnym odcinku. Hejka!
His soul is given for the postman. Another one that's reeling under orange sky.